Wtorek, 4 czerwca. Minęła godzina 18:30. Zapraszamy na główne wydanie Panoramy.
Bartosz Towiński, witam i zapraszam na Panoramę. Oto skrót najważniejszych informacji dnia.
Rozbijaliśmy stary porządek.
Rocznica pierwszych częściowo wolnych wyborów.
Co będzie dalej, to nikt nie wiedział.
Uczestnicy historycznych wydarzeń o 4 czerwca.
Walczymy dalej, żeby to po prostu mieć.
Młode pokolenie o zdobyczach demokracji. 4 czerwca 1989 roku Polacy po raz pierwszy w powojennej historii kraju mogli uczestniczyć w częściowo wolnych wyborach. To był początek zmian ustrojowych i sygnał, że społeczeństwo nie podda się w walce o wolność. Uroczystości rocznicowe odbyły się w Europejskim Centrum Solidarności i na Placu Solidarności. Miłosz Sielimończyk.
4 czerwca to 35. rocznica pierwszych częściowo wolnych wyborów w Polsce po 1945 roku. Uroczystości jubileuszowe zorganizowano w Europejskim Centrum Solidarności. Nie mogło tutaj zabraknąć byłych opozycjonistów na czele z prezydentem Lechem Wałęsą. Pojawili się także dzisiejsi parlamentarzyści razem z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią, a także przedstawiciele władz lokalnych, władz samorządowych.
My rozbijaliśmy stary porządek, ale robiliśmy to po to, by zbudować nowy.
4 czerwca to kulminacyjny moment obchodów Święta Wolności i Praw Obywatelskich w Europejskim Centrum Solidarności.
4 czerwca skupia w sobie pamięć całego tego roku 89, który w końcu doprowadził też do upadku żelaznej kurtyny i muru berlińskiego.
A co najważniejsze, cały ten proces przebiegł bez rozlewu krwi.
Polacy w bezkrwawy sposób, torując drogę innym krajom naszej części Europy, odzyskali wolność i pokazali, jak można to zrobić odważnie i z rozwagą.
Marszałek Sejmu Szymon Hołownia podkreślał natomiast, że równie ważna co sam 89 rok jest praca, którą społeczeństwo wykonało do dzisiaj.
Ile żeśmy przez to przeszli, ile zakrętów wzięliśmy razem, ile niebezpieczeństw po drodze się pojawiło, ale jak wspaniale też razem wypracowaliśmy kawał wspaniałej, wolnej Polski.
Ten ogrom pracy doceniają szczególnie osoby, które pamiętają 1989 rok i panującą wówczas niepewność.
Świetnie pamiętam, bo wtedy pracowałem dla Agence France Presse, rozmowy niektórych dziennikarzy zachodnich, którzy zadawali sobie po południu, jak już te wyniki prawie były znane, czy Rosjanie wejdą, czy nie wejdą. Taka perspektywa była 35 lat temu.
I można powiedzieć, że to tylko 35 lat, a przecież zmieniło się tak wiele, a zmiany zaczęły się w Gdańsku.
To miejsce, Plac Solidarności, W grudniu 1970 roku był świadkiem krwawych wydarzeń.
A świadkowie zdarzeń z 1989 roku mówią, że w zmiany trzeba było po prostu wierzyć.
My jesteśmy z tego pokolenia, gdzie to się dopiero rodziło. Mieliśmy marzenia.
Pojawili się też tacy, którzy wydarzeń sprzed 35 lat nie mogą pamiętać.
Fajnie, że co roku możemy tu przychodzić i oddawać jakby cześć, podziękować tym ludziom, którzy faktycznie tutaj dla nas to wywalczyli.
Poza podziękowaniami były też prośby o to, aby głosować w niedzielnych wyborach do Europarlamentu.
Nadal aktualne jest to hasło sprzed 35 lat. Nie śpij, bo cię przegłosują.
Dlatego kiedy wszyscy odliczają lata od wyborów kontraktowych, na Placu Solidarności stanął zegar, który odlicza dni do wyborów europejskich.
Częściowo wolne wybory parlamentarne z 4 czerwca 1989 roku były wielkim triumfem demokratycznej opozycji. Ich wynik zaskoczył nie tylko rządzących Polską komunistów, ale także stronę solidarnościową. Zrodził jednak pytania o przyszłość, która wcale nie rysowała się w jednoznacznie różowych barwach. Paweł Rogalski.
Lata 80. w ponurej rzeczywistości rządzonej przez komunistów Polski. Co prawda rozpoczęte iskrą nadziei na zmiany. W sierpniu 1980 roku władza podpisała z demokratyczną opozycją porozumienia, w wyniku których powstał największy ruch społeczny za żelazną kurtyną – NSZZ Solidarność. Potem jednak stan wojenny, delegalizacja związku zawodowego i represje wobec jego działaczy. Kraj pogrążał się w kryzysie gospodarczym. W 1988 roku znów strajki robotnicze, a na początku następnego ustalenia w Magdalence, a w końcu ich przypieczętowanie przy okrągłym stole.
I oni chcieli nas montować system, chcieli, żebyśmy wzięli na siebie jako osoby, które miały autorytet, bo czerwoni nie mieli autorytetu wtedy, żebyśmy wzięli na siebie część odpowiedzialności za reformy, które były konieczne, niezbędne, i oni o tym wiedzieli.
Solidarność znów mogła funkcjonować legalnie. Mało tego, mogła wziąć udział w wyborach parlamentarnych. Ich termin wyznaczono na czwarty dzień czerwca.
Dotychczasowy obóz władzy nie był nigdy przygotowywany do prowadzenia kampanii wyborczej, która jednak miała charakter konkurencyjny, a de facto plebiscytu.
Bogdan Borusewicz, współorganizator strajków w sierpniu 1980 roku, sam nie kandydował. Zajął się przedwyborczą, jakbyśmy dziś powiedzieli, logistyką.
Trzeba było znaleźć prawników do komisji wyborczych, obsadzić komisje wyborcze. To była podstawowa rzecz. Otóż mieliśmy wszędzie swoich przedstawicieli w komisjach wyborczych i przygotowaliśmy swoje liczenie tych głosów.
Wojciech Suleciński, wieloletni dziennikarz Telewizji Gdańsk, wtedy, w pierwszej połowie 1989 roku, współprowadził studio wyborcze Solidarności.
Nadchodziły zmiany, ale dokąd one nas zaprowadzą, nie mieliśmy pojęcia, mówi 35 lat później.
Zakładałem, że ta druga strona, nie wiem, komuniści, czerwoni, jak to ich wtedy nazywaliśmy, że nas może ograć. Ale z drugiej strony uważałem, że to zaangażowanie nas wszystkich, którzy uczestniczyliśmy w tych wyborach 4 czerwca, no każdy na tym swoim odcinku, może doprowadzić do tego, że sprawimy niespodziankę. No i żeśmy ją sprawili.
Fotografia z liderem Solidarności gwarantowała sukces. Kandydaci opozycji demokratycznej wzięli wszystko, co było do wzięcia. 35% mandatów poselskich i 99 na 100 senatorskich.
Był wielki kredyt zaufania, którym społeczeństwo obdarzyło dotychczasową opozycję, a przede wszystkim Solidarność, a także personalnie Lecha Wałęsę.
Wybory tylko częściowo były wolne, wciąż większość w Sejmie zachowywali komuniści.
Co będzie dalej, to nikt nie wiedział. Czy Jaruzelski po takiej porażce cofnie się, czy będzie próbował jednak utrzymać władzę, używając jakieś elementy siły.
Ostatecznie we wrześniu 1989 roku powołano rząd Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego niekomunistycznego premiera po II wojnie światowej.
Wywróciliśmy stary porządek, ale wywróciliśmy po to, by zbudować nowy. A żeby zbudować nowy, to musimy się porozumieć i dogadać.
Wybory parlamentarne z 4 czerwca 1989 roku dały potężny impuls do zmiany ustrojowej, przejścia z systemu totalitarnego do demokracji.
Jeszcze zaproszenie na forum Panoramy. Gościem Wojciecha Sulecińskiego będzie senator Bogdan Borusewicz. Początek programu o godzinie 19. Ostatnie dni to seria debat, konferencji, wspomnień. To również spotkania uczestników historycznych wydarzeń z młodzieżą. Do Gdańska z różnych stron świata dotarli ludzie, którzy na przemiany w Polsce patrzą przez pryzmat swoich doświadczeń i historii swoich krajów. Spotkał się z nimi Piotr Stefanowski.
Markus Meckel, niemiecki teolog protestancki i protagonista pokojowych przemian w Niemczech Wschodnich. Ostatniego ministra spraw zagranicznych Niemieckiej Republiki Demokratycznej pytamy o to, jak narodziny Solidarności, a potem wybory 4 czerwca w Polsce wpłynęły na to, co się wydarzyło później w Niemczech.
W 1989 roku wraz ze swoimi współpracownikami na bieżąco śledziliśmy to, co dzieje się w Polsce. Myśleliśmy, że u nas to nie jest możliwe. Na szczęście myliliśmy się. W Niemczech zadaliśmy sobie pytanie, co my zrobimy, co możemy, co musimy wręcz zrobić. Nie powinniśmy jako NRD czekać na to, co powie Gorbaczow. Powinniśmy wziąć sprawy w swoje ręce. I tak też zrobiliśmy. Reszta to historia.
Georges Mink to francuski socjolog polskiego pochodzenia, specjalizujący się w tematyce Europy Środkowej i Wschodniej, który przemiany ustrojowe w Polsce śledził z bliska.
Byłem zarówno w Polsce podczas Okrągłego Stołu, jak i w Moskwie zaraz po Okrągłym Stole i w Berlinie w listopadzie, kiedy upadł mur. Nie spodziewaliśmy się w pewnym sensie, jak daleko pójdą konsekwencje tego wydarzenia. Samo wydarzenie było cudem, że komuniści mogą zasiąść do tego samego stołu z opozycjonistami, których diabolizowali dzień wcześniej jeszcze, ale też obawialiśmy się tego, że jednak te czołgi, które w 1956 roku interweniowały w 1968 w Czechosłowacji, znowu wyjdą na ulicę.
Wykorzystujemy obecność w Gdańsku pana Adama Reinharta, amerykańskiego publicysty. Na pytanie o znaczenie przemian ustrojowych w Polsce odpowiada:
Myślę, że dziedzictwem roku 89 jest członkostwo w Unii Europejskiej, NATO i mocna pozycja Polski na arenie międzynarodowej. Rok 89 pozwolił Polsce na powrót do europejskiej wspólnoty. Był iskrą, która przerodziła się w ruch ogólnoeuropejski. W dzisiejszych czasach bierzemy wolność za pewnik, pewien punkt wyjścia. Wówczas nie było to takie jasne.
Na Placu Solidarności umawiamy się z Samuelem Chu, urodzonym w Hongkongu amerykańskim aktywistą. Jest założycielem Rady Demokratycznej Hongkongu. Jego zaangażowanie w walkę o prawa człowieka sprawiło, że władze Hongkongu wydały za nim kilka nakazów aresztowania.
Uważam to, co wydarzyło się w Polsce, jako część mojej własnej historii. My w Chinach też mieliśmy swój 4 czerwca, choć wyglądał on inaczej. Ta polska walka z komunizmem zainicjowała to, co wydarzyło się potem na placu Tiananmen i w Hongkongu, gdzie się urodziłem i wychowałem. Mój ojciec był jednym ze współorganizatorów protestów na placu Tiananmen, w których według naszych informacji zginęły tysiące ludzi. Zorganizował też siatkę przemytu represjonowanych za granicę, w tym mnie. Czuję wielką dumę z możliwości obchodzenia rocznicy 4 czerwca w Gdańsku, bo to dziedzictwo daje mi siłę do dalszego działania.
Azjatycką perspektywę zamieniamy na bliższą. Miłosz Kordes to politolog z Duńskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych i były wicekonsul w Kaliningradzie.
Europa Środkowa to nie jest taki efemerydalny byt pomiędzy Niemcami a Rosją, ale to jest część cywilizacji zachodniej, która tą częścią zawsze była pod względem kulturowym, pod względem wyborów, które dokonywała i tylko ze względu na wiatry historii przez kilkadziesiąt lat była pozbawiona tego instytucjonalnego członkostwa w świecie zachodnim.
35 lat to perspektywa czasowa. Od Stanów Zjednoczonych przez Europę po Chiny to perspektywa geograficzna. Tak najkrócej można opisać to, co przez ostatnie dni działo się w Gdańsku. Jednak obie te perspektywy łączy to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Goście z Ukrainy brali udział w konferencji zdalnie, ale to ich głosy brzmiały tutaj najgłośniej. Piotr Stefanowski, Panorama.
Urodzili się po 1989 roku. To, jak wyglądała rzeczywistość przed 4 czerwca, wiedzą z opowieści rodziców, dziadków czy lekcji historii. Jak młodzi rozumieją to, co wydarzyło się 35 lat temu? Pytała Dominika Kowalewska.
Demokracja jest jak dobra porcelana. Czasami się ją dziedziczy, a czasami trzeba na nią samemu zapracować. Czyli słowa nadrukowane na ścianie w gdyńskiej Trójce, a ich autorami są uczniowie tejże szkoły. To młodzi, ale niezwykle świadomi ludzie, którzy wiedzą, że wolność to nie jest coś, co zostało nam dane raz, na zawsze. Oni ją odziedziczyli. Urodzili się w wolnej Polsce. Choć dopiero za rok otrzymają prawo głosu, wiedzą, że możliwość głosowania to ogromny dar. Dlatego rozumieją przełom, jaki nastąpił 4 czerwca 1989 roku.
Ta możliwość, ten dar właśnie wolności jest bardzo ważny. Nasi przodkowie o to walczyli i teraz my walczymy dalej, żeby to po prostu mieć.
To, jak było, wiedzą z opowieści rodziców czy lekcji historii. Trudno im uwierzyć, że działo się to zaledwie 35 lat temu.
To jest bardzo nieodległy czas, no 35 lat, no to są osoby, które wtedy się urodziły, to są młode osoby, ale jednak już są to osoby dorosłe, więc jednak jest to historia, aczkolwiek jest to bardzo bliska historia, która wywiera jak najbardziej wpływ na czasy, na których my żyjemy.
Wolnością jest to, że ja mogę wyjść z domu i się nie boję. To jest to, że ja mogę pójść gdzie chcę, mogę powiedzieć co chcę i nie muszę o tym myśleć. Dlatego, że to jest po prostu coś, w czym się urodziłam i dlatego jest to takie dla mnie naturalne. Ale oczywiście za tym też idzie odpowiedzialność.
A ta odpowiedzialność to korzystanie z przywileju głosowania, także w nadchodzących wyborach.
Organizujemy takie prawybory, że mimo tego, że nie jesteśmy pełnoletni i jeszcze nie wszyscy z nas mogą głosować, żeby wyrobić taki nawyk głosowania, aby potem, gdy już praktycznie zaraz będziemy pełnoletni, żeby to już było takie normalne, żeby to nie było nic właśnie abstrakcyjnego.
Ukłonem w stronę młodych ludzi był też program obchodów w Europejskim Centrum Solidarności. W nim debaty, konferencje, w których to właśnie młodzi ludzie dostali głos.
Mam takie trzy główne panele, które będą właśnie w bibliotece i właśnie wszyscy osoby, które właśnie tworzą te panele, będą właśnie rozmawiać. Są one właśnie w młodym wieku, na przykład 18-19 lat, także to jest niesamowite, że właśnie już takie młode osoby mają taką szansę właśnie tutaj dyskutować już praktycznie z dorosłymi ludźmi.
Różnorodni, znający swoją wartość, Europejczycy, obywatele świata. To przecież oni zadecydują, jak będzie on wyglądać w przyszłości. Dla Panoramy Dominika Kowalewska.
W wielkim finale rocznicowych uroczystości w Gdańsku z koncertem Freedom o 21:00 na terenie stoczni wystąpi Mary z Polski. Z artystką przed koncertem rozmawiał Tomasz Sieliwończyk.
Z nami Maria Żak, dużo lepiej znana i kojarzona pod pseudonimem Mary z Polski. Dzień dobry.
Dzień dobry, Maria Żak, nie znam takiej. Mary z Polski? To ja.
A to są widzowie Panoramy. Witamy serdecznie w Gdańsku. Mary, kiedy pojawiła się informacja o twoim koncercie na rocznicę wyborów czerwcowych, no pojawiły się takie głosy, że jesteś mało kojarzona z solidarnościowym bardem. Tymczasem okazuje się, że nawet na tej swojej erotycznej płycie śpiewasz o miłości, a miłość to jest chyba istota, przesłanie także tej rocznicy.
Wydaje mi się, że pięknie Ciechowski śpiewał o miłości i przewijał to w swoich erotykach o Polsce i o miłości i ta metafora towarzyszy też mi, nie bez powodu jestem Mary z Polski. Piszę o tym, co się przydarzyło tutaj u mnie w sercu, jestem z Polski, chcę pisać po polsku. A jeżeli chodzi o prawa obywatelskie i wolność, no to ja zawsze ze sceny mówię, że trzeba robić to, co się czuje, to, co się kocha. Nie można się ograniczać i ja się nie zamierzam ograniczać w swoich tekstach, wizerunku i myślę, że dzisiaj to wybrzmi.
Mało tego, masz swój taki no, poważny epizod związany na przykład z piosenkami Kaczmarskiego, też tutaj prezentowanymi w Gdańsku.
Kaczmarski i ja na gitarze, pamiętam, przerabiając jego piosenki na swoją elektromodłę i to było wiele, wiele lat temu, tutaj właśnie pamiętam w Muzeum Solidarności graliśmy bodajże i ludzie niektórzy kupili wersję nową z Polski Kaczmarskiego, inni byli większymi fanami tej oryginalnej i właśnie myślę, że o to chodzi w muzyce, że trzeba cały czas eksperymentować, robić nowe rzeczy, czasem dzielić ludzi, ale patrzeć też, jakie wywołują reakcje. Nie mogę się doczekać, co będzie dzisiaj.
No właśnie, za chwilę o tym pogadamy, bo dzisiaj też, no nie w Europejskim Centrum Solidarności, ale pod stoczniowymi dźwigami na stoczni. Z jakim repertuarem?
Zaśpiewamy wszystkie piosenki z płyty Erotic Era, bo to jest Erotic Lato. To jest płyta o feminizmie, o ciele, o kompleksach, bardzo taneczna, więc zapraszam na 21, żeby tutaj z nami potańczyć i poczuć się trochę z Polski.
Mają Państwo prawo być osobiście zaproszeni przez Mary z Polski, która dzisiaj o 21 czeka na Państwa w Gdańsku w specjalnym rocznicowym koncercie. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję i zapraszam. Au!
Oglądają Państwo główne wydanie Panoramy. Zobaczmy, co jeszcze w programie. Miny i amunicja z czasów II wojny zabezpieczone przez saperów w Słupsku. Mijają rocznicę dwóch papieskich pielgrzymek na wybrzeże. Nagrody dla dobrodziejów dzieci wręczone w Dworze Artusa. W centrum Słupska odnaleziono niewybuch z czasów II wojny światowej. Materiały wybuchowe odkryto na Starym Rynku podczas prac archeologicznych. Utrudnienia w mieście trwały do południa.
Od kilku miesięcy na Starym Rynku w Słupsku trwają prace archeologiczne, które każdego tygodnia odkrywają historię miasta. Nieoczekiwanie podczas przekopywania kolejnej warstwy ziemi natrafiono na dużą ilość amunicji.
Na miejsce od razu pojechali funkcjonariusze, którzy zabezpieczali miejsce zdarzenia do czasu przyjazdu wojskowych saperów.
Już po kilku minutach działania saperów okazało się, że pomiędzy skorodowanymi skrzyniami z amunicją znajdują się również miny z 1939 roku, które według historyków były składowane w piwnicach nieistniejących już kamienic.
Znalezisko to najprawdopodobniej pozostałość po wybuchu z 1945 roku, która zniszczyła aż 3 kamienice.
7 marca Wehrmacht przywiózł dwie ciężarówki amunicji, którą złożył właśnie w piwnicy budynku numer 12 i dzisiaj, to znaczy dzisiaj i wczoraj, mamy na to potwierdzenie, że jest to prawda, ta historia była prawdą, wybuch jest prawdą i dzisiaj właśnie saperzy potwierdzili, że był na pewno wybuch.
Według wiedzy lokalnych historyków materiały wybuchowe to pozostałość po pułapce przygotowanej przez Niemców na wkraczających do Słupska żołnierzy Armii Czerwonej. Niewybuchy przewieziono na poligon, gdzie pod kontrolą saperów zostaną zdetonowane.
O co walczyliśmy i o co walczymy to hasło wydarzenia, w którym udział wzięła Anna Fotyga, lider Pomorskiej Listy Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Spotkanie w Parku Reagana związane było z rocznicą pielgrzymki Jana Pawła II do ojczyzny i przypadającą jutro 20. rocznicą śmierci prezydenta Stanów Zjednoczonych Ronalda Reagana.
Ci dwaj ludzie obalili komunizm i dlatego ten pomnik postawiliśmy ku ich czci jako wyraz wdzięczności za to, co zrobili dla Polski.
Wiele uroczystości patriotycznych organizowanych jest pod pomnikiem papieża Polaka i prezydenta Stanów Zjednoczonych jako wyraz doceniania ich wkładu w przemiany w naszym kraju, które ciągle wymagają naszego wysiłku, mówiła Anna Fotyga. Również teraz w obliczu zagrożenia ze strony Rosji, która usiłuje zdestabilizować także poprzez agresję na Ukrainie rynki żywnościowe.
Dla polskich przemian wartości reprezentowane przez polskich rolników, ich usilna praca są olbrzymim dorobkiem i olbrzymią wartością, którą trzeba zachować.
Stowarzyszenie Godność wystosowało apel poparcia w wyborach do Parlamentu Europejskiego dla Anny Fotygi.
Działała jako ekspert NATO i była jednym z nielicznych europarlamentarzystów, który od dawna ostrzegał brukselskich polityków przed Rosją Putina.
W trakcie spotkania złożono kwiaty pod pomnikiem świętego Jana Pawła II i Ronalda Reagana.
Zadbajmy wspólnie o zdrowie psychiczne najmłodszych, apelowali dziś w Gdyni działacze Nowej Lewicy. Na konferencji pojawiła się wiceministra Edukacji Narodowej, a także kandydaci tej partii w zbliżających się wyborach do Europarlamentu.
Zdaniem działaczy Lewicy problem fatalnej kondycji psychicznej najmłodszych nie jest traktowany w Polsce z należytą powagą. A o tym, jak jest poważny, najlepiej świadczą liczby. Statystyki są zatrważające. Liczba prób samobójczych mierzona rok do roku między rokiem 2022 a 2023
Wzrosła o 150%.
Tylko dzisiaj, przez 12 godzin dzisiejszego dnia samobójstwo popełniło 7 osób i to tylko w Polsce.
Wobec takiej skali problemu system polskiej edukacji pozostaje zdaniem działaczy lewicy bezradny.
Widząc te problemy naszych uczniów, naszych uczennic, chcielibyśmy im pomóc, ale często nie mamy do tego środków. Brakuje faktycznie pomocy psychologicznej.
Dlatego działać trzeba szybko, zanim pojawią się problemy.
To, na czym my w tej chwili się chcemy skupiać, to profilaktyka, dostępność specjalistów, ale przede wszystkim tworzenie takich warunków w szkołach, w instytucjach oświatowych, które sprawią, że po prostu dzieci i młodzież w polskich szkołach będą czuły się bezpieczne.
Jeśli mam kłopoty z sercem, to rodzice zabierają mnie do kardiologa. Natomiast jeśli mówię, że mam obniżone samopoczucie, że zdarzają mi się myśli samobójcze, to niestety często rodzice mówią, ale przecież ty nie jesteś wariatem, jesteś normalnym. Ale później, jeśli nie następuje reakcja ze strony rodziców, to niestety kończy się to próbami samobójczymi.
Przebodźcowanie, brutalizacja języka debaty publicznej to zdaniem specjalistów najważniejsze, choć nie jedyne powody fatalnej kondycji psychicznej młodych ludzi.
Pomagają dzieciom wymagającym szczególnej opieki, organizują koncerty charytatywne i wyjazdy na wakacje. Instytucje publiczne i darczyńcy wspierający Stowarzyszenie Jaś i Małgosia zostali uznani za dobrodziejów dzieci. Nagrody wręczono dziś w Dworze Artusa.
Gdańskie Stowarzyszenie Jaś i Małgosia dało szansę setkom osób na rozwój osobisty, muzyczny czy artystyczny. Rozwija talenty u dzieci, młodzieży i osób starszych. Wspiera rozwój edukacji.
Czasem chodzę na pianino.
Stowarzyszenie działa od 2007 roku.
My pomagamy tym, którym inni nie są w stanie pomóc albo nie pomagają po prostu.
Od samego początku pomagamy dzieciom, tym, którym jest ta pomoc potrzebna. Gala jest pierwszą galą, która właśnie chce uhonorować tych wszystkich darczyńców, którzy wspierają dzieci.
Budzący życie i nadzieję motyl to symbol Fundacji Jolanty Kwaśniewskiej Porozumienie bez barier. Dzięki niej od fundamentów zbudowany został oddział hematologii i onkologii dziecięcej w Gdańsku.
Udało nam się dofinansować przeszło 600 jednostek, w których leczone są dzieci w ramach projektu Motylkowych Szpitali. No i dzieło mojego życia 3 czerwca, dokładnie 19 lat temu, otworzyliśmy wybudowaną przez Fundację Klinikę Onkologii Dziecięcej.
Uważam, że każda osoba, która widzi zło, kłopoty dzieci, dorosłych, powinna pomagać.
Od ponad 30 lat działalność na rzecz dzieci prowadzi Kapela Gedanensis.
Na początku były to doroczne spotkania wigilijne w naszej siedzibie przy ulicy Nowogrody 35, gdzie tłumy dzieci przychodziły Staraliśmy się o prezenty, o wspólne śpiewanie.
Dobrodziejem dzieci została również prezydent Gdańska, Hospicjum Pomoże Dzieciom, gdańskie autobusy i tramwaje oraz przedsiębiorstwa.
Dla naszego środowiska gospodarczego niezwykle ważna działalność na rzecz dzieci, na rzecz młodzieży, pomocy w edukacji.
Tutaj na Pomorzu ludzie są dobrego serca i naprawdę dużo nie tylko instytucji tych z życia publicznego, ale również prywatnych firm angażuje się w pomoc, zwłaszcza dzieciom.
Uroczysta gala zakończyła się koncertem Katarzyny Rogalskiej z zespołem.
To wszystko w tym wydaniu. Zapraszam jeszcze na serwis sportowy, a także prognozę pogody. Do zobaczenia o 21:30.